Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku i dziś zapraszam Was na filmik z serii Czy to naprawdę działa? I chyba będę w tym roku jednorożcem. Zobaczcie, co mi rośnie na czole, po prostu jakaś masakra. A akurat przechodzę do Was z produktem, który tak jakby ma mi to wszystko zakryć, czyli przechodzę z produktem do nakładania podkładu, pudru, czego tam używacie na co dzień do makijażu. A mowa tutaj o Finger Sponge, czyli o gąbce mm, na palec. Tak, tak jak sama nazwa o tym mówi. Gdzie znalazłam ten produkt? Ten produkt znalazłam w sklepie Ricky's. To jest ten sklep, o którym Wam już kiedyś mówiłam i nawet powstał filmik, gdzie testuję różne właśnie kosmetyki z tego sklepu, więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to Was zapraszam. I tam też Wam opowiadam, gdzie ten sklep się znajduje i wszystkie tam inne ciekawostki na ten temat. Gąbka kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, ale sądzę, że jeżeli poszukacie dobrze na necie i na przykład yy, poszukacie gdzieś na stronkach azjatyckich, to na pewno y, taką gąbkę znajdziecie dużo taniej. Nie wiem, jak będzie z jakością i czy będzie taka sama, ale na pewno można ją dużo taniej znaleźć. Y, Wystarczy, żebyście sobie wpisali tą, tą tutaj nazwę y, w Google'ach i na pewno y, Wam wujek Google pomoże y, znaleźć taki produkt. Dobra, co mówi nam sam producent? Nam sam producent mówi, że nie posiada gąbka lateksu, że można ją właśnie myć wodą z mydłem, czyli jest taka właśnie do, do zmywania i wielorakiego użytku i że jest ponoć super soft, czyli jest taka właśnie delikatna, mięciutka. Można ją też stosować do, z tego co tutaj czytam, do właśnie kremowych, płynnych y, fluidów y, i też do y, suchych pudrów, więc sprawdzimy. Y, można też używać ją na sucho i na mokro. Też to sprawdzimy. Dobrze, to otwieramy produkt. Rzeczywiście jest bardzo mięciutka ta gąbeczka. Taka fajna, taka może nawet i do Beauty Blendera podobna. Naprawdę jest, y, jestem w szoku, bo myślałam, że będzie dużo twardsza. Tak się przedstawia gąbeczka z bliska. Ona, jak widzicie, tutaj ma taki otwór, bo <laughs> trzeba tu wsadzić palec i tak nakładać swój produkt do makijażu. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Czuć tutaj troszeczkę taki opór na samym czubku, Że mogłabym jeszcze jakby głębiej wsadzić ten palec, ale już się nie da. Użyjemy sobie na sucho teraz. Dobra. Niby na filmikach takich, wiecie, instruktażowych jest pokazane, żeby produkt nacisnąć, e, wycisnąć na gąbkę bezpośrednio, ale jak sami dobrze wiemy, tak się nie powinno robić, no bo wtedy nasz produkt jakby wchłania się, prawda, w gąbkę zamiast w naszą twarz. Ale dobra, zróbmy tak, jak oni pokazywali. Może ta gąbka nie, wiecie, nie, nie wchłania tak za dużo produktu. I sobie tutaj to wszystko zaraz wklepiemy. Jakieś śmieszne, dziwne jest uczucie, bo ja jednak gąbek używam na mokro. I dziwne jest takie uczucie, jak się na sucho jednak używa. Na pewno fajną sprawą jest to, że nie, nawet nie wchłonęło mi, słuchajcie, tak dużo produktu w gąbkę. Jest gąbka brudna, ale jednak produkt jest na twarzy. Na pewno taką na du- dużą rzeczą na plus w tej gąbce jest to, że ona jest tak zakończona mm, bardzo spiczasto i jednak tym palcem można sobie tam docisnąć na przykład pomiędzy nosem, tutaj w okolicach oczu, to zaraz korektor będziemy brać. I na przykład jak macie jakieś, prawda, niedoskonałości, tak jak w moim przypadku tu czy tu, można sobie tam, prawda, to jeszcze do, tak jakby jeszcze sobie docisnąć. Chociaż nie polecam, żeby nam się te zarazki, prawda, nie rozprzestrzeniały. No ale dobra. Muszę, wiecie co, użyć lusterka, bo jednak w podglądzie to mało co widzę. Nie no, powiem Wam, że produkt jest na mojej skórze. Nawet całkiem fajnie jest rozłożony. Widać różnicę, bo on jest ten krem ciemniejszy. Tu widzicie, jeszcze jestem jasna i mam takie jakieś różne niedoskonałości, a tu jednak już jest ładnie wszystko. Jeszcze skończymy tym produktem na sucho właśnie tą jakby sobie część. No dobrze. Teraz weźmiemy sobie korektor. Jeszcze na sucho chcę to wypróbować. Czyli znowu biorę, znaczy ten akurat korektor, akurat ten korektor nakładam bezpośrednio już tutaj na skórę, bo on ma też taki aplikator. No nie wiem, czy nie za dużo dałam. <laughs> Oj, chyba za dużo, wiecie co, muszę przełożyć jakby tego produktu na drugie oko. Widzicie, w ogóle ta gąbka nie wchłania tego, lusterko Wam pokazuję. W ogóle ta gąbka nie wchłania e, tych kosmetyków, więc to jest na bardzo duży plus. Jest bardzo przyjemna. Taka, wiecie, milutka w użyciu. Rzeczywiście jest soft.
O, i to jest fajne, to jest super. W innych gąbkach jednak, no też są tak, prawda, zaokrąglone, tak jak w Beauty Blenderze czy ym, z innych firm te gąbki. Ale powiem Wam, że zawsze mnie denerwuje, że tu mi zostaje taka czerwona linia, którą muszę później palcem, prawda, dosmarować. A tu, proszę bardzo, mogę sobie dosmarować bezpośrednio przy samym oku. Mega sprawa. I powiem Wam, że jednak na oku bardzo przyjemnie jest tak sobie paluszkiem delikatnie rozprowadzić korektor. Jak na razie gąbka daje radę. Dobra, idę teraz zmoczyć i zobaczymy, jak sobie poradzi, kiedy jest mokra. Zmoczyłam gąbkę i oczywiście, tak jak przy Beauty Blenderze czy tych innych gąbkach do makijażu, gąbka <laughs> zwiększyła swój, e, swoją wielkość. I może to będzie na plus, może nie, ale zobaczcie, ona teraz mi po prostu wisi na palcu, bo też powiększył się ten otwór na sam palec, a wtedy było dużo lepiej, bo było tak ściślej i miałam dużo większą kontrolę, a teraz mi ta gąbka tak lata. No dobra, zobaczmy, jak sobie tutaj poradzę. Teraz odwrócę sobie gąbkę na drugą stronę, żebyśmy widzieli efekty. O, widzicie? I teraz automatycznie mi same palce idą, żeby jednak chronić tą, tą, tą gąbkę i ją trzymać. Więc myślałam, że tak sobie dam radę. No dobra, zobaczymy. No teraz jest dużo gorzej moim zdaniem, jak ona jest jednak na mokro, bo jednak mi spada teraz ta gąbka. I teraz nie mam już, jak ona jest taka większa, nie mam takiej już kontroli, jak, jak ona była, miała mniejszą objętość. Wtedy ładnie przy oczach mogłam sobie to zrobić samym palcem, a teraz to muszę trzymać i jednak już się większa zrobiła i już mi tak ładnie nie kryje tego oka. Nawet możecie zobaczyć, że tu mam tą czerwoną linię cały czas, a tu już jej nie mam. Więc tak średnio na mokro. No i teraz sobie użyjemy produkt na całą twarz. Znowu zrobię tak jak wtedy. No przekręca mi się ta gąbka. Dobra, będę ją tak trzymać. Wklepiemy to. Powiem Wam, że jak jest mokra, to chyba bardziej wchłania się wtedy ten preparat niż jak była, niż jak była właśnie sucha. Więc moim zdaniem to już jest minus tej gąbki, że jednak na mokro słabo działa. No widać różnicę, zobaczcie, tutaj dużo lepiej mi to wyszło niż tutaj. Nie wiem, tak mi się wydaje, że Macie teraz porównanie. Strona na mokro i strona na sucho. Nie jestem zadowolona z tego efektu. Yy, spróbujmy teraz puder. Puder standardowo używam w takim kompakcie i spróbujemy, teraz mam tu jeszcze jakąś jedną stronę czyściejszą. Mogłam na sucho też sprawdzić, jak to działa. Zapomniało mnie się. Znaczy powiem Wam, że tak, jeżeli chodzi o puder, to, to, to fajnie działa, nawet na mokro. Tutaj ładnie wszystko, prawda, matuje i skóra się tak nie błyszczy, więc widać to działanie. No dobra, przejdźmy do opinii końcowej. Czy to naprawdę działa? Działa, ale na sucho. Na mokro nie polecam. Sami, sam, sam, sami widzieliście, że nie byłam zadowolona z efektu, no bo jak widzicie, ta gąbka mi po prostu tutaj fruwa teraz, więc dużo bardziej mi się podoba efekt i działanie tej gąbki na sucho. Czy bym kupiła tą gąbkę? Sądzę, że bym kupiła, bo ja to jestem, wiecie, takim freakiem gadżetowym i ja uwielbiam takie rzeczy. Czy bym kupiła tą gąbkę? Sądzę, że bym ją kupiła i tak, i tak, bo ja to jestem takim, wiecie, freakiem na punkcie różnych gadżetów, nowości kosmetycznych, więc na pewno bym chciała to sobie wypróbować. Na pewno będę używać tej gąbki, ale na sucho, bo mi się dużo bardziej ten efekt spodobał i naprawdę duże wow dla tej gąbki, bo naprawdę fajnie działa i, i, i też mi się wygodnie nakładało. Jeżeli chodzi na mokro, no to sami widzieliście, jak, jak, no, jak to działa. No nie działa, tak, bo mi nie trzyma. Ja mam jakieś też może wyjątkowo chude palce, no ale, ale nie trzyma ta gąbka. Mm, tak, oczywiście bym mogła ją używać na mokro jak normalną gąbkę, ale to nie o to w tym chodzi, bo to ma być gąbka właśnie na palec. No dobrze, czy to naprawdę działa? No działa, tak? No nie mogę powiedzieć, że nie działa, bo na sucho rewelacyjnie zadziałała. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że Wam się przyda. Koniecznie dajcie znać, czy też już stosowaliście tą gąbkę, czy, czy, czy testowaliście. Dajcie koniecznie znać, czy, czy jest gdzieś u Was dostępna. Ja już się teraz z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!